Jest skuty grubo. Do tej pory do wody się jeszcze nie dostałem. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, jestem znów na lodzie, idę mierzyć kolejny pomiar lodu. Jak będzie dyszka, wchodzę na ten weekend na ryby. Postaram się też coś nagrać, jeżeli będą brania. No i idziemy sprawdzić. Minął tydzień od poprzedniego filmu. Mrozi non-stop na zachodniopomorskim, nawet teraz mamy minus 10 w dzień, więc na pewno ta zdyszka już powinna być. Wtedy pamiętamy, było 5,5 najwięcej. Zobaczymy, ile dzisiaj będzie, więc lecimy na lód. No i widzicie, jestem na lodzie. Jest większa warstwa śniegu. Idziemy tam dalej. Tak jak powiedziałem, wiem, jakie tutaj są głębokości. I zmierzymy dzisiaj właśnie tam dalej ten grubość lodu. Może się okaże, że ktoś już łowi, to porozmawiamy. Ale raczej nie, bo to są chyba moje stare ślady. Jakiegoś chyba też liska widać. Lisek też sobie wędrował, ale też nie widać. Zobaczcie, to tutaj jest jakieś jakby odparzelisko. Nie widać, żeby ktoś był i wędkował. Więc dobra, robimy tutaj pomiar. No i dobra, bierzemy się. Jest skuty grubo. Do tej pory do wody się jeszcze nie dostałem. No i będziemy mierzyć. No i robimy pomiar. Mój kątowniczek pokazuje w tym miejscu 11 cm lodu, więc spokojnie możemy wędkować, tak. Nie wiem, czy to widzicie. Przybliżę was, pokażę jeszcze raz. 11.
No i dobra, tutaj dalej jeszcze zrobimy przy tych trzcinach. Jeden pomiar wykonam. Tak samo 11 cm. Więc już można oczywiście z rozwagą spokojnie sobie wędkować. No i jak widzicie, jaka piękna zimowa sceneria. Można już w miarę bezpiecznie po tym lodzie sobie tutaj wędrować. 11 cm lodu, więc mrozić w noc, dzień, cały czas. Można swobodnie powędkować. Tam widzicie moją kładeczkę, gdzie te swoje liny uwielbiam łowić. No i co, ja nie przedłużam. Jeżeli materiał Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapkę, zostaw suba i widzimy się już w kolejnym filmie na Informatyk po godzinach z wędkowania za okoniem z tego oto bagiennego jeziorka, więc na dziś to tyle. Cześć!